Jest poniedziałek, 3 lutego, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno, przed nami spotkanie z grami Lotto. Czy korzystają Państwo z naszego programu lojalnościowego Wintu? Jeśli nie, pora to zmienić. W programie Wintu można zebrać punkty za grę w gry, gierki i loterię Lotto. A zebrane punkty można wymienić na atrakcyjne nagrody lub wykorzystać na dalszą grę. Są też liczne promocje, które dają szansę na dodatkowe punkty oraz bonusy. Na przykład do czwartku grając w Lotto i Lotto Plus za minimum 20 zł dostaje się dodatkowe 75 punktów. Więcej informacji o Wintu można znaleźć na stronie internetowej lotto.pl i w zakładce Wintu. Lotto to okazja na wygranie milionów i spełnienie wielu marzeń. Najbliższe losowanie już jutro, a gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi 2 miliony złotych. Zachęcam do gry przez internet na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Grając online można samemu typować szczęśliwe liczby lub grać metodą na chybił trafił. I przechodzimy do losowań. Na dobry początek Multi Multi. Tu do wygrania jest nawet 25 milionów złotych. Aby grać o takie pieniądze, wystarczy wytypować 10 liczb, zaznaczyć opcję plus i odpowiednio zwiększyć stawkę. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 7, 64, 74, 54, 35, 45, 44, 66, 27, 24, 59, 68, 18, 73, 12, 6, 41, 58, 51, 25. Liczba 25 jest plusem. Miło mi poinformować o dwóch wysokich wygranych w Mini Lotto. Grający przez internet oraz w Opolu sięgnęli po ponad 161 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejne ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. Losujemy 5 liczb. Oto szczęśliwe liczby. 22, 14, 7, 32, 24. W kaskadzie już 473 osoby wygrały 250 tysięcy złotych. Ostatnią z tych wygranych odnotowaliśmy w sobotę w Krakowie. Może dziś padnie kolejna? Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejne ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 19, 11, 3, 17, 8, 12, 20, 22, 4, 14, 6, 5. We wtorkowy wieczór w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Zachęcam do wytypowania swoich szczęśliwych liczb już dziś, bo do wygrania będzie nawet 260 milionów złotych. W Eurojackpot można zagrać w punktach Lotto lub online na lotto.pl i w aplikacji mobilnej. Życzę powodzenia. Aż 8 głównych wygranych padło w styczniu w Ekstrapensji. Największa z nich wyniosła 15 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. W tej grze można samemu wybierać stawkę gry. Pora na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35,4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 3, 14, 9, 27, 5. Ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba 2. 100, 200 tysięcy, a nawet milion złotych wypłacanych od ręki czeka na grających w Ekstrapensję z Ekstra Premią. Życzę powodzenia i zapraszam na losowanie Ekstra Premii. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35,4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 19, 34, 12, 13, 10. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba 1.
Na lotto.pl oraz w aplikacji mobilnej można zagrać w gry Lotto. Można to zrobić o każdej porze dnia i nocy przez cały tydzień i z każdego miejsca w Polsce. Do tego na lotto.pl można sprawdzić wyniki losowań oraz informacje o wygranych. W poniedziałkowym studiu Lotto to wszystko, a w imieniu Marii Zwierzyńskiej zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania. Będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 oraz w internecie na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Gdy grasz w gry Lotto, stajesz się kimś wyjątkowym.
Maestro, dziękujemy.
Poproszę zdrapki.
Stajesz się supergraczem. Masz moc, by wspierać polską kulturę i sport. Graj w gry Lotto i spełniaj własne marzenia.
Podwieźć was?
Graj w punktach Lotto w aplikacji i na lotto.pl. Gdy grasz, wszystko gra.